Po której stronie jesteś? Kiedyś wszyscy byliśmy po stronie biada, lecz przyszedł Jezus, byśmy po stronie błogosławionych byli. Gdy zostaliśmy ukrzyżowani, rozkazy Pana przyjmować możemy i je wykonywać z radością chcemy. Już nikomu nie złorzeczymy, ale dobra Bożego im życzymy. W spokoju życie prowadzić chcemy i zależy nam, abyśmy wszyscy zostali zbawieni. Kiedy choć trochę wracamy do starego, to prawdopodobnie w tym starym pozostaniemy. Jeśli z Panem i w Jego sile żyjemy, to dla Pana jemy i dla Pana też pijemy. Jak rozpoznać, czy w człowieku jasność czy ciemność jest? Łatwo to idzie rozpoznać, czy w tym człowieku dobro czy zło jest, czy w nim Pan pokoju jest. Jest jeszcze czas dla każdego z nas. Możemy jeszcze porzucać, co złego prowadzi nas. Przyłożyć rękę tylko do dobrego, by na dom Boży się budować i się wspierać. Nie może dziedziczyć Izaak z Ismaelem, tak jak nowe ze starym razem połączyć się nie da. Boża praca działa, duch walczy przeciwko ciału. Niech Pan pomoże, aby ciało nie wygrało. Nie pozwól ciału płodzić w mowie, czynie i w działaniu, ale by to Duch Boży nami kierował i prowadził. Czy złożysz Izaaka Bogu na całopalenie, byś był oddany codziennie we wszystkim tylko Jemu? Nie bądź gościem, ale domownikiem, by wspólnie radować i budować się, niezależnie od sytuacji i zagrożenia. Czy jesteś gotów swoje życie poświęcić? Wrogiem jesteś sam dla siebie, jeśli żyjesz jeszcze po staremu. Strzeż się przed swoim starym ja, bo to jest od diabła pułapka.